Dobry wieczór Państwu. Jest czwartek, dwudziestego września, a w telewizyjnym programie Nowego Dziennika witają Państwa Zuzanna Ducka-Lubas.
I Tomasz Deptuła.
Jest z nami dzisiaj w studiu wyjątkowy gość, Tomasz Magierski, reżyser. Witaj, Tomku.
Dobry wieczór i dobry wieczór Państwu.
Który opowie nam o swoim najnowszym projekcie, filmie Blinky and Me. Tomku, skąd pomysł na film?
To mam dla Państwa niespodziankę, dlatego że pomysł tego filmu wywodzi się z artykułu, który okazał się w Nowym Dzienniku w jesieni dwa tysiące dziewiątego roku, napisany przez panią Dianę Włodek z Krakowa. I ten artykuł mówił o Joramie Grossie, twórcy filmu animowanego w Australii. I najważniejsze dla mnie zdanie w tym artykule to było zdanie o tym, że Jerzy, Joram, wybiera się ze swoimi pięcioma wnukami do Polski na wiosnę po to, żeby pokazać im Polskę jako kraj swojego pochodzenia i Kraków jako miasto, gdzie on się urodził i które do dzisiaj kocha. Stąd ten pomysł. Jak to się potoczyło dalej? No potoczyło się w ten sposób, że zrobiłem trochę poszukiwań dotyczących Jerzego. Znalazłem inny wywiad z nim, w którym opowiadał o tym, że w każdym ze swoich filmów animowanych, a są to filmy dla dzieci, są to filmy, w których głównymi bohaterami są zwierzęta, czy
Tak, może ja przepraszam, jeszcze, jeszcze może Państwu, Państwu powiem, że Yoram Gross jest twórcą postaci Blinkiego Billa, który jest jednym z najpopularniejszych postaci w kreskówkach dla dzieci australijskich. Zresztą w Polsce ja przypominam sobie, że też te kreskówki leciały. To jest taki miły, przyjemny, szary koala, który przeżywa różne, różne przygody.
tak.
Są to bardzo ciepłe, bardzo, bardzo przyjemne kreskówki.
Tak, Blinky Bill jest misiem koala i jest czymś takim jak myszka Miki w Ameryce, czy Bolek i Lolek w Polsce. Dla mnie fascynującą rzeczą do poszukiwań i do rozpoczęcia pracy nad tym filmem było to, że on powiedział, że w każdym z filmów, który robi, jest kawałek jego życia. To mnie zafascynowało i zacząłem to badać, jak to możliwe, że w filmach o dzie- dla dzieci i filmach o zwierzątkach są jego przeżycia okupacyjne.
No właśnie, Blinky Bill się boi kogo?
I
Nie, Niemców, hitlerowców?
Nie, nie psów <laughs> się boi Blinky Bill.
nie, Blinky Bill się boi psów i Blinky Bill nie jest dobrym uczniem w szkole, Blinky Bill nie ma ojca, Blinky Bill jest rozdzielony od swojej matki. Te wszystkie rzeczy dopiero wyszły na jaw, kim jest Blinky Bill w momencie, kiedy rozszyfrowałem tę historię, rozszyfrowałem życie Jorama w Polsce. Okazało się, że jest on alter ego Jorama. No, efektem mojej podróży do Polski z Joramem, z jego wnukami jest, jest ten pełnometrażowy film dokumentalny, który dość dobrze sobie radzi w, w, w świecie filmowym, bo na dwóch festiwalach dostał trzy nagrody. Może zaproszę Państwa na, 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 na
No właśnie, może
No,
fragment tego filmu, zwiastun tego filmu, a potem porozmawiamy dalej.
zobaczymy zwiastun, zwiastun tego filmu.
dokładnie. Dobrze, proszę Państwa, zapraszamy na zwiastun filmu Blinky and Me Tomasza Magierskiego.
Well, sometimes I hear my mother's voice. I, I love her so much. Oh, poor Blinky. Oh.
Naszym zajęciem było ukrywanie się. Jak myszy uciekaliśmy z miejsca na miejsce, żeby nie być złapanym. Mieliśmy przyjaciół, przyjaciół Żydów, mieliśmy przyjaciół nie Żydów, ale nie mówiło się im, że jesteśmy Żydami. Jako oni byli przyjaciółmi i byli dobrymi ludźmi i mieliśmy do nich stuprocentowe zaufanie. Niemniej jednak nie mówiło się, czy ty wiesz, że jestem Żydem, bo po co? Po co?
And who's this?
I had plenty of friends, but only one, the best friend, Marek Kuczyński. My best friend like my brother.
Was he Jewish?
No, he wasn't Jewish, and he didn't know that I am Jewish. After the war, I was looking for him, and I couldn't find him. Nobody knew where he lives. I was really very, very upset because he was my best friend. And it was uh, sixty years ago, last time I have seen him.
Yeah.
Jak sami Państwo zauważyliście, w filmie Blinky and Me reżyser wykorzystał no, dosyć ciekawą formę, połączenie animacji z, z archiwalnymi filmami. Dlaczego wybrałeś akurat taką formę, Tomku?
Forma wynikała z, z opowiadanej historii i z naszego odkrycia, z tego, że Blinky Bill jest alter ego Jorama. Także ten Blinky Bill musiał się pojawiać. Blinky Bill istnieje jako postać z filmów animowanych i on dopełniał opowieści Jerzego Jorama o jego czasach okupacyjnych. Z drugiej strony uczestniczą w tym filmie również jego wnuki, które znają część tych historii i one te historie też opowiadały.
Dzieci, które wychowane są na Blinky Billu i na innych filmach animowanych Jorama. Oprócz tego spędziłem sporo czasu, żeby znaleźć archiwalne materiały, które, z czego muszę powiedzieć, że jestem dumny, że wszystkie materiały archiwalne, które w filmie są użyte, dotyczą konkretnych miejsc i spraw, o których Jerzy opowiada. Oprócz jednego ujęcia, które Jerzy powiedział, że ono i tak wygląda tak, jak to było. Także postanowiłem je zostawić. Ale wszystkie inne rzeczy po dość dokładnych pracach w archiwach znalazłem materiały, które są po raz pierwszy używane i zdjęcia fotograficzne, które wcześniej nie były używane.
A gdzie będziemy mogli obejrzeć ten film?
Ten film jest pokazywany od piątku, dwudziestego pierwszego września w kinie Quad na trzynastej ulicy o godzinie pierwszej po południu i o siódmej trzydzieści wieczorem przez tydzień aż do dwudziestego siódmego września.
Dziękujemy, Tomku, za wizytę w naszym studiu. Dziękujemy, że przyniosłeś ze sobą zwiastun. Mam nadzieję, że film Blinky and Me spodoba się widzom, którzy odwiedzą nowojorskie kino, podobnie jak nam. Dziękujemy Ci bardzo.
Ja dziękuję Państwu i dziękuję Państwu i zapraszam do kina.